To siema widzowie, dzisiaj lecimy sobie Aramka z ekipką. Ogólnie to live nam padł, no to robimy sobie odcineczek.
No i pięknie.
No.
Idol przemówił.
Dobrze jest powiedzieć tutaj, żeby zostawili łapeczkę w górę, bo ludzie o tym zapominają
PogChamp.
A no ta i subskrypcja, najlepszy kanał w Polsce Wild Rift.
często.
Dostał bana na YouTube'a.
Dawajcie, no to startujemy, słuchajcie. Ej, dobra, ja wziąłem, słuchajcie, mumię, nie?
Słuchajcie Englisha.
Jak coś, będzie ciekawie.
A umiesz mumią grać?
No, jak się wbije w ten.
Ej, idziesz mumią... Chwila, idziesz mumią pod tanka, czy idziesz full AP?
No, ej, właśnie, ja nie grałem jeszcze ani razu mumią w Wild Rifta, więc to będzie mój pierwszy raz.
Nie no, pod tanka, no bo Zedzik
Dawaj, idź pod tanka full.
Ale ona jest łatwa
Pod
to nie jest
dosyć.
tanka full.
Ej, Zedzik, co ty robisz?
My to mamy takie piki, że nas nie wytrzymacie, nie?
Przecież to jest full mid, tu nie ma junglera.
Nie, no to jest Aram, nie idę full tanka, idę pół na pół jak już.
A mamy tank, gramy Arama. Dobra, myślałem, że my idziemy na linię.
Nie no, idziemy na mida tylko, gramy Arama, tutaj przecież zrobił
Dobra, po co wziąłem tego Varusa?
Pro
A
kolega piękny wstęp.
gamerka troll.
dobra, okej.
No, Z ze smite'em.
No to, nie wiem, Drake'a zrobisz.
Bez Drake'u. A my mamy smajta.
Pomyliłem się.
<laughs> Ja myślałem, że my na linię normalnie idziemy.
Nie, idziemy 5 na 5 na midzie.
Ja pierdolę.
Mamy Zeta w dżungli bez dżungli.
No nie, Z w dżungli, o nie. <laughs> Ej, ale gdzie jest u nich Z?
Ale ty... On miniony normalnie KS-uje.
S.
Zaciął się chłop, nie?
Gdy dżunglę KS-uje miniony, zajebiście.
Ale dlaczego oni mają Amumu? Kto im pozwolił?
Dobra, spokojnie.
No to te 5 gola tyle daje.
Ale że Lux kradnie wszystko?
Mają dużo cyceków, kurczę.
Lux, weź i KS, weź nie kradnijcie, bo ja biedny jestem.
Ale że Acner prawie się zabił?
No nie.
<laughs> O nie.
Potrzebujesz piąty level.
Ale oni są robieni. Mogę iść na topa sobie pofarmić?
Nie.
Tak, dobyłem miniona pierwszego, jest progres. Dobra, a Momo, za ile będziesz miał ulta?
Jeszcze 3 levele tylko.
Ładnie.
<laughs> O nie.
Ej, może zróbmy tak, że nie może się cofać. Żebyśmy się zabijali.
Co?
To byłoby progres. No.
Żebyśmy się zabijali, bo tak jak się
Dobra, to ja stoję pod
No dobra.
cofniesz, to bez sensu.
wieżą, żeby się zregenerować.
Mega dobrze, że akurat ja mam runkę na Varusie z faną regeneracją.
O, no to widzisz, przemyślałeś.
No to taki żart.
Przewidziałeś całą situation.
Ale dlaczego bariera? To jest.
Nie można się cofać, nie można się cofać, pamiętajcie. Dobra, pięknie.
Nie wierzę, że ten Amumu był na takiego...
O, to Amumu chyba jest one-shoted.
Jak się Amumu będzie... Dobra, brawo.
O.
Mam cię!
Jest asysta.
<laughs>
Progres.
A! Ej, ten Q nie tak łatwo trafić, powiem wam, słuchajcie.
Bo akurat Aurelion mnie fokusuje ze swoim ogłuszeniem. Kurwa, weź, dałbyś się, ale byś się podzielił tym Zedem.
Ej, no, ej.
A nie wszystko dla siebie.
Fajny, słuchajcie, progres zrobiliśmy w ogóle.
No nie.
Gonimy go, gonimy go. Całym teamem.
Ten Discord to bardzo troluje.
Co to ma być? Wypadł stąd!
Kurde, złapał mnie.
Wypadł stąd! I co wy robicie?
Bucisz się zakupię, żeby szybciej uciekać.
Co wy atakujecie naszego bota?
<laughs> Idę, profesorku.
No nie. Dawaj, dawaj, bierzesz go. Co? No, jest!
Tak.
Udało mi się!
No, fidujmy Warusa. Wszyscy Warusa fidujmy.
Daj.
+1!
Dobra.
Niech Warus bierze kile. Niech Warus bierze.
Mumia. Ej, tak mnie odepchnął ten Aurelion.
O kurwa, się przestraszyłem,
Nie, dobra, jednak nie Warus, on nie trafia z killi.
Przestraszyłem się, sorki! Ale 2-1 mam. Ja się przestraszyłem tego. Poczekajcie i... Dobra, nie będę mówił, nie będę mówić, gdzie idę, bo tutaj są też przeciwnicy.
<laughs> Do dżungli.
O, jak to heala nie ma, kurde.
No nie. Chciałem zabić Aureliona, ale nie pykło. Ale dobrze, zabiliście go.
No ja mnie... A Mumu mnie sfokusował.
Ty, w ogóle wy macie sama OP. O kurde.
No. Po co ty im to mówisz?
Dzięki, Zarąbiście.
A nie, to oni mają AP, dobra, to oni mają same AP, myślałem, że to my mamy.
<laughs>
Dobra, ząb Nashora złożony. Można jeszcze ich zacząć robić w piątej minucie.
No tam ci mają. Idę.
A mamy tutaj składać, możemy tutaj składać co chcemy, czy musimy jeden itemek?
No ta, no stary. Pytasz dzika czy stra w lesie, no.
Zaraz z ulta dostaniecie.
No nie, nie mam asysty. Ja chyba będę chyba maksował W. O, jakby tutaj Amumu...
No co to za... Ale co to za profesor?
Jakby tutaj Amumu wleciał.
No i dobra, ale to ja idę po tego heala, troluję.
Profesor to nowa nakładka na gry. Macie też tą reklamę co chwila?
Nie! Jak Lux Start Shield uratował.
Dobra. Pog! No nie! O, widzowie kochani. Dawajcie, zabijcie tą Akali. Boże, jak Akali bije.
Nie no, trzeba się cofnąć po itemy, znaczy umrzeć.
A jak solo przeżyje, a u nich piątka zginie, to mogę cofnąć?
Nie.
No nie.
<laughs>
Co ty gadasz?
A ci zabiję od wieży? Ale dobra, to jest w sumie...
No możesz pójść pod wieżę, no bez przesady, to powiedzmy, że...
No ta, pod wieżę możesz iść, stary.
A na piechotę mogę iść?
Możesz, stary, nawet
Oj, nie.
O, tu ktoś bije.
na stworkach w dżungli się zabić.
Ale ważne, żebyś zginął.
O kurde, ale...
A jak będę uciekał po prostu do swojej bazy, bo oni mnie tak będą daleko gonić?
<laughs> No to musisz w nich się wwalić, no rozumiesz.
Jak oni biją, ała, ja muszę umrzeć chyba już.
Nie no, my mocniej bijemy, mówię ci.
O kurde.
Double kill!
Pa, jak wam unieruchomiłem tą Akali.
Nie zdążyłem nawet skastować ultimate'a. Ej, mam pomysł.
No to... Serio Akali nas was pod Vision zrobiła?
Ej, dobra, Acner, kombimy się, czekam na ciebie. Chodź.
Mhm, no idę, idę.
Muszę mieć farmę.
No Towersona nam zgnietli.
To tam. Aj tam.
Chyba Rabadona będę zaraz składał od razu.
Ale ty, no dobrze, że ulepszyliśmy te zasady, że kurde, teraz naprawdę dobrze wygląda.
Ale go skasowałem killa. Q. O nie, pomocy! Pomocy!
A i tam jest Amumu.
Nie! Lux! Ty szła!
A Momo solo się w całą piątkę wjebał.
Dobra, dawać tego towera.
A jak Ali bije procentówkę?
No, no nie, no chyba że ma maskę.
Bo to boli strasznie, co ona robi.
Patrz, gdzie ona cofa, patrz, gdzie ona cofa.
No nie, no z maski to wiem. Ale czy z jakichś skilli typowo wiesz, czy ma jakieś swoje skille? Strasznie boli ta Kali.
Patrzcie, i wszyscy padają tego Aureliona.
Z Q. No coś może w tym być.
Dobra, dzięki za Infinity, Amumu.
Nie ma Mumu.
No jak oni wszyscy biją. Ała!
No jak się wbije z nich full time, żeby się jeszcze uciec jakoś.
Gdzie jest X?
O kurde, użyłem z flesza i wszystko zrobiłem, nikogo nie zabiłem, super.
To jakie place'y?
Gdzie gonimy tego Amumu. Dawaj Amumu, gonimy go.
Double killa, happy.
Zostaw go! Kurde, ja go goniłem z tobą, a mi nawet asysty no nie dałeś.
No niestety, no. Ale wiesz, no.
Kurde, był taki dobry TF, a nikogo nie zabiłem.
Polecam Kajsa pod AP, najlepszy pick ever.
Bo to nie jest case, to jest case'a hybryda.
No ale no
Acner!
Kurde, ja chciałem tak umrzeć, wiesz, bo to nie ma sensu.
Udało się.
Dobra.
znaczy hybryda, to ja tylko Infinity składam.
Amumu, pomocy!
Idę. Wasz tankier idzie.
Idź tam w nich.
Nie.
Ale że oni mnie gonią?
Ej, bo Amumu we mnie pomocy, Amumu tyły! No nie.
Ładnie.
Ej, patrzcie, Amumu jest bez ulta.
Dobra.
Kurde, mam 8, 5, 9, muszę mieć te MVP, błagam.
<laughs> Popi.
U ich w ogóle Oriana ma 20 asyst. Oni mnie, biednego Varuska mi fokusują. Przykro mi jest strasznie, że mi fokusują.
Ale spaliłem ulta.
Ajajaj. O, teraz będę tankowaty, już Spirit Wiedycz jest.
Dobra, biegnę tam do was.
I co by tu kupić na was?
Dawać smoka tym Varusem.
Acner, we tam na mnie poczekaj.
Dobra, w grobie.
Pod którąś wieżą.
A Barona możemy robić?
Nie, tylko mi.
Co?
<laughs>
Ale baron nie jest na midzie. No chyba, że go stepniesz.
Dawaj!
Czekaj, Acnerus.
A Momo, dobra, uciekaj.
No dobra, wal się w nich, Acnerus.
Ej, cofajcie się, cofajcie się stamtąd.
O lol, ale go zmietliśmy z planszy, chłopa.
Ez. No. Dobra, a P idziemy w nich.
Nie no.
Serio go nie dobiłem. Gdzie ten Ziggs ucieka? Przepraszam bardzo, padnij tam. O nie.
Ty też padłeś.
Z, brawo.
Kurczę, no nie, umarłem. Za ojczyznę.
Ez. O nie.
Kur...
Może maska dokończę, bo ta
Dobra, ja
Dobra,
maska dużo bije.
już one-shotuję.
Lux tankuj. Lux tankuj.
A nic nie musisz robić. Tylko patrz i się przyglądaj, jak się widzowie kierują.
No dobra, dzięki.
Jak widzowie kierują diamenta.
No i dobrze, o to chodzi.
<laughs>
Mamy się tutaj, wiecie.
Ty, no dobra, ale kto tam kurczę puszował nam ten?
Ach, jestem nie do powstrzymania.
Dobra, idę się wywalić.
Dawać ich tam. Idę tam. Oj, taj.
O nie wierzę, mi porobiła. No dobra, i tak mam dwa itemki do kupienia.
Ładnie.
Poczekajcie na waszych ADC-ków.
No, bez kitu.
Dawajcie, Amumu kontra Amumu.
Ej, co to za cofanie, Zedik? Co ty odwalasz? Chyba ci się zapomniało. Dobra, Acner, idź pod wieżę albo wilki się wywal. Kup sobie coś.
<laughs>
Co to za cofanie? Co ty cofasz?
Chwila, w ogóle na razie najgorsze staty to ma Acner chyba, albo Z.
Ej, szanuj, mam 10-10.
Dobra, masz jako czwarty w teamie najlepsze staty.
Ej, 17 asyst, o co ci chodzi? Dobra, Acner, i tak, o, umarłeś.
Dobra, masz jako piąty w teamie.
<laughs> O, i double kill z Ignite'a, kozak.
W sumie dobrze. Ej, dobra, kupimy jeszcze coś na obronę magiczną.
<laughs>
Może to. Boże, powinien być tak tankowaty jak świnie, nie?
No nie wierzę!
Generalnie.
Głupi Amumu, nienawidzę cię. Ten Amumu, jak mi Amumu on jest pod AP, on mnie tak sfokusuje, to jest po mnie.
No nie, ładnie.
I pyk.
Dawaj, robisz ich. Robicie. Muszę być w zwycięskim teamie, a nie w przegrańcach. Dawaj, zabijesz!
Ty, dobrze, dobrze.
Nie, nie zabijesz. Dobra, brawo Kajsa! Sniper Elite!
Dobrze, mamy tutaj jeszcze Lux idzie na nasz posiłek. <laughs> Posiłek.
A, ej, Akali by na spokojnie mogła już zabić tą Kajsę, użyła.
Dobrze! Lucen wykonał robotę, którą mu powierzyłem.
Ora,
Kurde, ja,
Mentalnie.
poczekajcie chwilę, bo muszę mieć więcej fragów.
dobra, patrzcie to.
No to mamy przypał.
O nie, trafiłem z ulta, naprawdę?
To mid ma być decyzyjny, a nie jakiś botlane.
Kurczę, no. Co?
Czemu mnie?
Bo cię lubię, stary, szczerze? Serio.
Nie! Nie! Głupia Akali! Znaczy głupia Mumu.
Wow, penta, penta.
Nie będzie pęd.
Pa, penta, Acner penta. O, jednak nie.
Ty, ja miałem tam kwadrę killa! Widzowie!
No nie, Z, co ty robisz?
No nie!
Z, co ty robisz tym Zedem?
Dobrze, dobrze, dawaj, Kajsa, to jest twój moment. Dobra, słuchajcie. Moja drużyna.
Tak, wodzu.
Regroup, regroup. Regroup.
Teraz wjeżdżamy, zabijamy i robimy.
No English, no English.
Dobra, uwaga.
I don't speak English.
Dobrze, zepsuł ulta.
No co jest? Nie, spierdalają mu.
Jakie zepsuł. Kurde. Cofka, cofka.
No, uciekasz.
Aby tutaj macie zwardowane. Jak mnie goni taka, ty, weź mnie chłopie zostaw. Byczku.
Dawaj, dawaj, dawaj ją, dawaj ją. S?
Mówiłem. Żeby zostawić.
Acner, uwaga, heala mam teraz.
No nie!
Dzięki.
Głupi Aurelion.
Ty, w ogóle nasze stwory zaczęły puszować.
Przepraszam, ale ty tym Zedem trochę słabo grasz.
Dlaczego tak się mało ten...
Aj, miniony.
Dobra, koniec tego.
Słucham. Kończymy.
Nie kończcie, nie
Kończymy to.
Z idź się wywalić, Z idź się wywalić, proszę.
No i dobra, widzowie, dobrze było.
Dobra gierka.
Spoceńcy.
S, zwycięski team.
GG. Dobra giera była, słuchajcie.
Spoceńców. To nie tak, że gra przed sekundą grałem swoim mainem, na który mam 300 meczy, czy 200.
Nie, powiem wam, słuchajcie, że ten Amumu to Amumu fajny, no.
A ja z X-em mam
No,
W ogóle
10 meczy 20
ta Kajsa też
ile ja
winrate.
nawet robi robotę.
damage'a zrobiłem? LOL. A byłem pod tanka. Więcej zrobiłem damage'a niż Amumu, który jest pod damage.
Nie byłeś, miałeś maskę, maska jest dobra potem.
Ale tylko maskę mam, chłopie, spójrz na mój build.
Ej, bo ja na tych wszystkich naszych customach mam MVP.
Widzę full AP, full AP. Ja...
Pozdrawiam tatę.
O kurde, kogo to pozdrowić? Ja nie mam żadnej rodziny, kogo to pozdrowić?
Dobra, mój kuzyn Dominik, Pajfus taki gruby, ale lubię go.
No i pozdrawiamy.
No ja pozdrawiam YouTube po prostu i całego Discorda.
Dobra.
Super.
Ja pozdrawiam English Playera.
To ja pozdrawiam siebie, siema.
Dobra, siema.
Nie wiem kogo, kogo tu pozdrowić?
Dobra, słuchajcie, dzięki za giereczkę. No i co, trzymajcie się, no i do następnego customa. Pamiętajcie, zawsze w niedzielę o 20 się spotykamy i pykamy.
No, siema.
Ej, Acner, weź to powtórz, bo ci nagle ścięło.
No. A, bo tutaj może być jakiś dźwięk. Mówię, że po prostu mamy te giereczki zawsze w niedzielę o 20, nie? Więc wpadajcie jak coś.
No to wiemy.
I też zapraszamy resztę.
Tylko że ja akurat przy trzech customach to zawsze nie miałem albo słuchawek, albo czegoś nie miałem, albo miałem low baterii, bo
No jasne.
Mhm.
mam Xiaomi i tam nie mam wyjścia mini jack.
Czaję. No nic, no coś się na to poradzi, tak czy siak. Chyba na razie wygrywa ten tryb właśnie gramy 5 na midzie, nie?
Dobra.
To jest zajebiste, tak mega się
No i
No.
dobrze to gra, powiem wam, słuchajcie szczerze.
<clears throat> fajnie się to będzie oglądać, nie? Bo nie musisz przerzucać tą mapką i tak dalej, nie?
Ta, cały czas też nowa lanka jest, nie? Byku. Dobra.
Ja bym w sumie też chciał kiedyś z kimś zagrać, właśnie na przykład 5 ADC-ów kontra 5 ADC-ów, albo właśnie
Jak ja chyba będę miał wielbicieli po tym odcinku.
Mhm.
5 obrońców takich typów jak Singed, Braum. Czy coś, to też byłoby dobre.
Dobra, dajmy spokój.
O, zrobimy jakieś następnym razem pewnie wombo combo. Na dziś to tyle. No i trzymajcie się, siemaneczko.
Mm.